Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będzie mniej wojennie, a bardziej ciekawostkowo, chociaż inspiracją dla tego odcinka jest wpis na kanale telegramowym Fighter Bombera, czyli emerytowanego rosyjskiego lotnika wojskowego, który zazwyczaj opowiada o lotnictwie właśnie bojowym, a tutaj pokazał kilka zdjęć, zaraz będą powiększone, i napisał, że to dobrze oczywiście, że z dziećmi pracują. Superjet 100 to jest model samolotu, Suchoj Superjet 100 firmy Rosja został, jak tutaj czytamy, ubrany w takie specjalne, oklejony w takie specjalne ozdoby z logotypem ruchu Dwiżenie Pierwych, ruch pierwszych. To jest taka proputinowska młodzieżówka rosyjska, patriotyczna, odrobinę wojenna, ale nie tylko. Można wstępować z tego, co czytałem, od 6 roku życia. I dodatkowo na tym samolocie, dodatkowo jest i tutaj czytamy, wyobrażenia najbardziej znanych symboli naszej kultury. Zapamiętajmy to sobie, najbardziej znane symbole rosyjskiej kultury. Samolot nazywa się Murom, to jest jego imię własne i zostały na nim przedstawione takie obiekty jak chram Wasilija Blażenowa, czyli świątynia, cerkiew Wasilija Błogosławionego, czasem tłumaczone na Bazylego Błogosławionego, także miedziany jeździec, miedny wsadnik i most krymski. I tutaj trzeba było się bliżej przyjrzeć, o który most krymski chodzi, bo jest jeszcze taki zabytkowy most, który nazywa się most krymski. W zasadzie to ten most, który łączy Krym, Półwysep Krymski okupowany z Rosją, to jest most kerczeński, most w cieśninie Kerczeńskiej, ale najczęściej znany jako właśnie most krymski. Tutaj będzie to bardzo słabo widać, bo mam jeszcze jedno powiększenie i tutaj faktycznie, ja na chwilę zniknę, tutaj faktycznie widać cerkiew Wasilija Blażenowa, Miedny wsadnik, czyli miedziany jeździec i most krymski jest tutaj troszkę pod spodem. Tu go nie widać, tu trzeba to dobrze przybliżyć i tutaj widzimy ten łuk mostu. To jest faktycznie most prowadzący z kraju krasnodarskiego na okupowany Krym, żebyśmy mieli jasność, o który most krymski tutaj chodzi. I proszę Państwa, mamy najbardziej znane symbole rosyjskiej kultury. Tak on to ujął.
Przeczytajmy. Tak, dokładnie tak. I teraz, proszę Państwa, zacznijmy od tego, że mamy właśnie cerkiew Wasilija Blażenowa. Faktycznie jest to chyba najbardziej rozpoznawalny obiekt architektoniczny znajdujący się na terenie obecnej Rosji i ogólnie chyba na terenie także nawet historycznego Imperium Rosyjskiego. Wątpię, żeby było coś, co byłoby kojarzone przez większą liczbę ludzi. Nawet często, jeśli ktoś powie Kreml, to może się czy to pojawić w wyszukiwarce Google'a, czy w czyichś skojarzeniach. Pojawi się właśnie ta budowla, która technicznie rzecz biorąc nie jest fragmentem Kremla, jest fragmentem tego, nazwijmy to, zespołu architektonicznego Plac Czerwony. Tutaj się Plac Czerwony, można powiedzieć, kończy. Tam w tle, na tym zdjęciu możemy zobaczyć duże centrum handlowe, takie historyczne. Jakbyśmy pojechali dalej wzdłuż tej żółtej ściany centrum handlowego, to byśmy trafili na Muzeum Historyczne, na bramy, na Plac Czerwony. Od tamtej strony wchodzą żołnierze w czasie różnych defilad i parad, głównie w tej chwili na 9 maja, a tutaj pod właśnie chramem Wasilija Blażenowa z tego Placu Czerwonego schodzą. I tu po lewej, jakbyśmy patrzyli na ten kadr, to po lewej stronie kadru, mojej lewej, jeśli to robi Państwu różnicę, to tutaj widzimy właśnie, to nie widzimy, ale moglibyśmy zobaczyć, gdyby to nie było tylko zdjęcie, ściany Kremla. Niemniej to sam w sobie Kreml nie jest. Faktycznie, tak jak mówię, prawdopodobnie najbardziej rozpoznawalny symbol architektoniczny i pytanie brzmi, kto go zbudował? I to jest pytanie, na które historycy nie znają odpowiedzi, są różne wersje na ten temat. Wiemy, że została ta świątynia wzniesiona na rozkaz Iwana Groźnego, czyli w drugiej połowie wieku XVI, w czasach, kiedy już architekci zachodni, między innymi włoscy, tacy jak Fioravanti chociażby, brali udział w budowie różnych budynków właśnie związanych z Moskwą, z centrum Moskwy. Oni budowali między innymi cerkwie znajdujące się na Kremlu. I są trzy w zasadzie wersje, które historycy wspominają, ale żadna z nich nie jest na tyle udowodniona, byśmy mogli mówić, że jest prawdziwa. Jest wersja o tym, że było dwóch konstruktorów ruskich, rosyjskich, moskiewskich, może to jest najbardziej precyzyjne określenie, Postnik Jakowlew i Iwan Barma. Druga wersja brzmi tak, że to był jeden i ten sam człowiek, że po prostu tutaj się pojawiły jakieś różnice polegające na przykład na tym, że ten człowiek mógł mieć imię i nazwisko, a mógł mieć także jakiś przydomek.
przezwisko i nie wiadomo do końca, czy taka postać to była pojedyncza postać, czy to były dwie różne osoby, czy w ogóle tacy ludzie istnieli i o co chodzi. I jest jeszcze taki wariant mówiący o tym, że byli to architekci lub jeden architekt zachodni i za tym przemawia forma tego budynku, bo jak twierdzą rosyjscy także historycy architektury, ten budynek jest bliższy architektonicznie temu, co było w tamtych czasach znane na zachodzie, niż temu, co w tamtych czasach było znane na wschodzie, chociaż jednocześnie ma on na tyle unikatową formę, że faktycznie trudno jednoznacznie stwierdzić. Więc autorstwo nieznane. Jest to dosyć mocno niepewne. Dalej mamy miedzianego jeźdźca. Tutaj możemy zobaczyć dokładniej, jak to wygląda. Jest to posąg znajdujący się w Petersburgu, jeden z bardziej znanych, cenionych, kojarzonych, opisywanych chociażby przez Puszkina w jego twórczości. Widzimy tutaj na wielkim głazie, który ma formę, myślę, że dość ładnie podkreślającą tę dynamiczną pozę i konia, i dynamiczną pozę jeźdźca, którym jest, jak się pewnie już domyślacie, choćby po napisie, Piotr I, czasem znany w historii jako Piotr I Wielki, chociaż na przykład tutaj na tym cokole tego przydomka Wielki nie ma. Ale jest napisane Piotrowi I Katarzyna II, czyli wiadomo już, kto ten posąg kazał wznieść. Pani urodzona w Szczecinie, jeśli dobrze pamiętamy z lekcji historii, która miała gdzieś po drodze jakieś domieszki krwi carskiej, chyba, albo nawet i nie, tutaj to jest najmniej istotne, bo ona go tylko zlecała. Natomiast tutaj mamy rzeźbiarza także wymienionego, nie musimy daleko szukać informacji. Przesunę to sobie, żebyście Państwo widzieli. Wszystko tutaj. To jest, proszę Państwa, Etienne Maurice Falcon. Jeśli dobrze to czytam, Falconet, chyba Falconet jest T na końcu, więc chyba tutaj byśmy to tak wymówili, ale ja Państwu powiem, że ja się francuskiego uczyłem 8 lat w podstawówce, gimnazjum, liceum. 8, no chyba 8. I kiedyś mówiłem całkiem przyzwoicie, ale to wszystko zniknęło, jak to się mówi, jak łzy w deszczu. I ten człowiek urodził się w Paryżu w 1716, zmarł w Paryżu w 1791. No i gdzieś tam po drodze złapał fuchę, żeby Katarzynie II zrobić pomnik, który, jak teraz czytamy u Fighter Bombera, jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli kultury rosyjskiej. No, jeśli tak stawiamy sprawę, no to widać, jest to kultura rosyjska.
Pomnik stworzony przez Francuza. Jeszcze później przejdę do tego, bo proszę Państwa, to nie jest nic złego, że stoi pomnik zrobiony przez Francuza w Petersburgu, to nie umniejsza kulturze rosyjskiej. Umniejsza jej coś zupełnie innego, ale do tego przejdziemy sobie na koniec, bo jest jeszcze trzeci symbol, czyli oczywiście most krymski. Najświeższy z nich wszystkich. Tutaj mamy człowieka, który był odpowiedzialny za budowę, bo oczywiście zlecił to Władimir Putin, zlecił zarówno podbój Krymu, jak i połączenie go, lądowe połączenie z resztą kraju, co jest bardzo istotne. Imperium rosyjskie, zarówno w wydaniu carskim, jak i w wydaniu radzieckim, było cały czas imperium terytorialnie unitarnym. To nie było imperium zamorskie. To było imperium, w którym można było wsiąść na konia, rower, wózek jakiś, albo nawet na piechotę, przejść z jednego skraju imperium na drugi skraj imperium, nie mocząc stopy. Był krótki moment, kiedy oczywiście Alaska była rosyjska, ale jak już zauważyliśmy w osobnym odcinku i jak prawdopodobnie wiecie Państwo z niezliczonych książek historycznych, filmów dokumentalnych i demotywatorów, Rosjanie to sprzedali. Więc połączenie Krymu lądowym, suchym przejazdem z resztą Rosji było dla nich dość istotne i to zadanie zostało powierzone Arkadijowi Rotenbergowi, czyli przyjacielowi Władimira Putina jeszcze z Petersburga, jeszcze z dawnych czasów. Oni się znali na długo, zanim Władimir Putin został prezydentem. Arkadij Rotenberg był nikim szczególnym, dopóki jego kolega nie został nowym carem Federacji Rosyjskiej, ale później oczywiście został multimilionerem, jeśli nie miliarderem, i był gotowy przyjąć ogromne pieniądze od państwa na to, żeby zbudować most, zarabiając na tym oczywiście odpowiednio wiele pieniędzy także dla siebie i dla wszelkich innych firm związanych z Władimirem Putinem. Czy jednak Rosjanie sami zbudowali ten, jak chce Fighter Bomber, jeden z największych, najbardziej znanych symboli rosyjskiej kultury? No nie do końca oczywiście. Ja jeszcze tutaj wyrażę takie pytanie, czy na pewno most krymski, most kerczeński jest symbolem rosyjskiej kultury. Myślę, że można to tak określić, jeśli dodamy tutaj, że jest to symbol kultury technicznej, to wtedy by się tutaj zgadzało, chociaż zazwyczaj jeśli mówimy o symbolach kultury, to raczej nie mówimy tutaj o właśnie takich utylitarnych elementach infrastruktury drogowej, Chociaż z drugiej strony symbolem kultury amerykańskiej jest Route 66, więc czemu nie? Zostańmy przy tym. Czy oni to budowali sami? Nie do końca. Tutaj mamy na przykład z października 2023 roku informację o tym, że europejskie firmy były zaangażowane w dostarczanie maszyn, części zapasowych do maszyn oraz innych usług dla konstrukcji 19-kilometrowego mostu, który rozciąga się w cieśninie Kerczeńskiej, informuje biuro prokuratora. Dutch to będzie Holandia, prawda? Czasem mi się to myli, więc pozwolę sobie to sprawdzić. Tak, Holandia, żebym znowu nie walnął, że Dania na przykład, bo te nazwy się zmieniają, ja się gubię, ja się znam na zupełnie innej stronie świata, więc sprawdziliśmy to sobie. Holenderski sąd. 4 różne firmy tutaj zostały za to ukarane karami finansowymi i jeszcze 8 osób dodatkowo. Były za to ukarane, ponieważ zrobiły to z naruszeniem sankcji, a oczywiście przecież po pierwsze nie wszystkie państwa świata się stosowały do tych sankcji, po drugie nie każda pomoc była objęta sankcjami. Tutaj mamy filmik propagandowy, który trwa 3 minuty i jest zatytułowany Najlepsze momenty przygotowania do budowy mostu krymskiego. To nawet nie jest jeszcze budowa, to są najlepsze momenty przygotowania. Ja tu sobie zostawiłem w notatkach kilka konkretnych punktów, ale początek możemy zobaczyć. Już tutaj nam się pojawia, popatrzcie, Asia Group, ale do tego wrócimy. Tutaj jedziemy dalej i w 15 sekundzie tu znowu jest Asia Group. To jest, zaraz Państwu pokażę, firma, która wynajmuje sprzęt, ale tu jest na przykład firma Juntan. Co to jest za firma? Od razu zdradzam, że jest to firma fińska. Tutaj możemy zobaczyć jej stronę. Juntan, Finland, Europa oczywiście, bo czemu by nie pomagać budować mostów na terenach okupowanych. Tutaj mamy takie dziwne struktury, jakieś urządzenia poważne. Możemy tu zobaczyć, patrzcie, czym oni się zajmują. Generalnie wierceniem i można tak bardzo dyletancko powiedzieć, wbijaniem słupów. Tutaj są na Wikipedii. Is a Finnish company that designs and manufactures hydraulic piling equipment, czyli właśnie hydrauliczny sprzęt, piling, no wbijanie tych pali. To jest ważny element tego typu konstrukcji, zwłaszcza że przypomnijmy, palowanie miało pomóc tutaj pokonać problemy geologiczne, sejsmiczne, bo ten teren był trudny do budowania właśnie ze względów na te problemy z podłożem. Tam było wiele strachów o to, że ten most może okazać się nie do końca stabilny ze względów na tego typu warunki, no ale Finowie pomogli tutaj. Zresztą zaraz będzie można zobaczyć ich maszynę. Popatrzcie, nie jest podobna do tego, co widzieliśmy tutaj na ich stronie. To nie musi być ten sam model do końca, ale wydaje mi się, że to, co tutaj widzimy i to, co tutaj widzimy, to jest prawdopodobnie właśnie to. Jeszcze raz sobie to powiększmy, zobaczmy, co tu jest dalej. Tu jeszcze w jednym miejscu się pojawia ten element, ale tutaj do minuty 25 skoczymy, nie będę Państwa katował całym filmem, zwłaszcza że tam między innymi była pokazana praca archeologów. I jedziemy dalej. Co tutaj mamy? Tutaj mamy koparkę Hitachi. Myślę, że to jest sprzęt dość dobrze znany z Dalekiego Wschodu. Trudno się spodziewać, żeby przecież Rosjanie nie używali tak rozpowszechnionego sprzętu budowlanego jak sprzęt Hitachi. To nie jest nic bulwersującego, wszyscy go używają. Dlaczego Rosjanie mieliby go nie używać? Jedziemy dalej. Minuta 59. Mam zapisane. Tutaj proszę, oni się tutaj nawet chwalą, podpisują mobilne zakłady asfaltowo-betonowe. I widzimy tutaj te pojemniki, silosy chyba, tak byśmy to określili poprawnie, ale jako filolog nie jestem budowlańcem. Zobaczcie, jakie to jest duże. Tutaj ładują to, co jest potrzebne, czy to beton, czy to asfalt. Raczej myślę, że beton, ale pewności nie mam. Do betoniarki i sobie z tym jadą dalej szykować się do budowy mostu krymskiego. Oczywiście, jak możecie zgadywać, firma Stetter, która przygotowała, o tutaj je widać z powietrza, przygotowała te mobilne zakłady, no to nie jest firma rosyjska, prawda? Tutaj mamy Schwing Stetter, właśnie producenci tego typu rzeczy. Tutaj możemy to przeczytać. Concrete Mixers and Concrete Transport Systems. Jeszcze gdzieś tutaj było, że także takie mobilne właśnie fabryki. Stetter Memmingen, Germany, Niemcy. Rok założenia 1945. Firma z tradycjami niemiecka jest tutaj jak najbardziej, jak widzimy, obecna. Tu nie będziemy przewijać, bo zaraz jest kolejny punkt na naszej mapie. Tu oczywiście wywrotka Volvo. Jeszcze zaraz do tego wrócimy, bo Volvo się jeszcze tu pojawi. A tutaj popatrzcie, maszyna do układania asfaltu. Jakiej firmy?
No, przeczytam to fonetycznie, bo jak wiecie, po niemiecku nigdy w życiu ni w ząb nie mówiłem. Vogele przez O umlaut, więc pewnie to się jeszcze trochę inaczej czyta. I zresztą możemy tutaj zaobserwować także tej firmy, oj nie, przepraszam, to jest już innej firmy, to już jest innej, to już jest kolejny punkt. Ale Vogele tutaj mamy, to są Niemcy, a te właśnie maszyny, te walce drogowe firmy Ammann, to już jest Szwajcaria. Model AV110X, jak najbardziej, proszę bardzo, w katalogu tutaj firmy Ammann możemy także znaleźć. To nie ma żadnej wątpliwości, jest to właśnie Szwajcaria. I jedziemy dalej, za kolejne 7 sekund znowu pojawi nam się tutaj Volvo. Tutaj są wywrotki Volvo, tutaj być może ciężarówka taka jak przed chwilą, też wywrotka, też Volvo, jaką widzieliśmy przed chwilą. Te spychacze, te koparki, nie mam tutaj pewności, za daleko, nie do końca je widać. Tu mamy Volvo, chociaż tutaj była chyba taka jedna klatka. Czy tutaj jesteście w stanie zobaczyć na tej koparce? Zobaczmy, czy tutaj coś będzie widać. Nie, tutaj napis niestety nie jest czytelny. Tak czy inaczej, o, a tutaj? Nie. Trochę skacze chaotycznie, przepraszam Państwa za to, ale jak widzieliście, no Volvo jest. Chociaż tutaj jeszcze, żebyśmy nie kantowali, pojawił się także MAZ, czyli Miński Awtozawod. Tutaj faktycznie element, ten okruch stłuczonego Związku Radzieckiego, czyli Białoruś, także tutaj się pojawiła i także tutaj wsparła. I tak jak mówiłem, to, że powiedzmy na przykład zachodni architekci włoscy przyjeżdżali budować świątynię na Kremlu, czy akurat zbudowali także i zaprojektowali i kierowali budową chramu Wasilija Blażenowa, to nie jest jednoznaczne. Nie wiemy tego. Tam jest taka legenda mówiąca o tym, że car kazał oślepić bądź zabić ludzi, którzy budowali tę świątynię, żeby już nigdy w życiu nie zbudowali nic równie pięknego. To oczywiście jest legenda, ale kto wie, proszę Państwa, być może w jakiś sposób ta legenda odpowiada prawdzie i być może właśnie dlatego nie wiemy do tej pory, kto to miejsce zbudował, że tam się pojawił jakiegoś rodzaju konflikt pomiędzy carem i właśnie architektami, wykonawcami. No nie wiemy tego. Drugi z tych symboli, pomnik, nie ma nic tak naprawdę złego w tym, że ktoś z zagranicy, Francuz, przyjechał stworzyć pomnik, żeby upiększyć jakąś stolicę rosyjskiego imperium. W setkach miast na świecie są pomniki budowane czy tam rzeźbione przez ludzi, którzy nie pochodzą z danego miejsca. To jest absolutnie normalne.
To, że most w Cieśninie Kerczeńskiej był budowany przy użyciu różnego sprzętu, przy współpracy różnych firm, to jest też jak najbardziej normalne. Jeśli na przykład pogrzebiemy, to są firmy, nie wiem, na przykład południowo-koreańskie, które budują wysokie budynki w państwach arabskich, albo są firmy austriackie, które produkują na przykład osprzęt do kolejek linowych na cały świat i tak dalej. To jest globalizacja, w tym żyjemy. Jeśli byśmy popatrzyli na Polskę, oczywiście nie ma tutaj takich przypadków, że na przykład, nie wiem, mamy nowoczesny wieżowiec, który został całkowicie od początku do końca, do ostatniego kabla, rury, płytki podłogowej wykonany w Polsce przez polskie firmy. No tak się nie dzieje i tak samo się nie dzieje w Stanach Zjednoczonych, w Emiratach Arabskich, we Francji czy w Japonii. Wszędzie duże projekty są owocem międzynarodowej współpracy. Nie w tym jest problem. Problem jest, proszę Państwa, w tym, że Rosjanie udają, że nikogo nie potrzebują, że są samodzielni, że świat ich nienawidzi, a jednocześnie żyją w tej samej zglobalizowanej rzeczywistości, co my wszyscy, a przynajmniej próbują żyć, udając, że jest inaczej. Tu jest jedyny problem. I tak naprawdę byłoby miło, jakbyśmy się wszyscy cieszyli z tego, że świat jest pełen połączeń pomiędzy krajami. Świat byłby bardzo smutnym miejscem, gdyby każdy kraj był oddzielną wyspą i nie wchodził ze sobą w różnego rodzaju interakcje, w tym lukratywne, biznesowe. Tak jest dla wszystkich lepiej, że ze sobą współpracujemy, dzielimy się doświadczeniami, współwykonujemy różne duże projekty. Prawdę mówiąc, gdyby nie okoliczności, gdyby nie paskudne okoliczności polityczne związane z tym, że most w Cieśninie Kerczeńskiej jest budowany w ramach działań okupacyjnych, gdyby nie to, to byłby bardzo ładny projekt. Gdyby Ukraina i Rosja się dogadały i połączyły te dwa brzegi takim mostem, to myślę, że traktowalibyśmy to zupełnie inaczej, jako bardzo pozytywny przejaw współpracy. No tylko, że było inaczej i Rosja udaje, że jest samodzielna, udaje, że nikt nie jest jej potrzebny, opowiada swoim własnym obywatelom rosyjska władza, że wszyscy chcą ich zniszczyć, a tymczasem to zupełnie nie tak wygląda i jak pokazują te przykłady, od stuleci już tak nie wyglądało. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.